Audycja z audiodeskrypcją. Na ekranie widoczne są logotypy Nie ma Barier Dolny Śląsk i Dolnego Śląska, a także napis. Program finansowany ze środków samorządu województwa dolnośląskiego. Czołówka programu Nie ma Barier Dolny Śląsk. Pojawia się napis Dolny Śląsk. Mężczyzna gra w tenisa na wózku inwalidzkim. Pojawia się ujęcie śpiewających kobiet. Widać fragment spektaklu osób z niepełnosprawnościami. Widok wystawy fotograficznej. Mężczyzna prowadzi wózek inwalidzki z siedzącą na nim dziewczyną, prowadzi przy tym chłopaka za rękę. Dwie dziewczyny jadą na koniach. Pojawia się napis Nie ma Barier Dolny Śląsk. Witamy w kolejnej audycji Nie ma Barier Dolny Śląsk. Dzisiejszy odcinek zaczynamy ponownie we Wrocławiu. Bo to tutaj, w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Dolnośląskiego, powstał pomysł Dolnośląskiej Sieci Wsparcia. O tym, czym jest ten pilotażowy projekt, opowie nam Marcin Krzyżanowski, wicemarszałek województwa dolnośląskiego.
W tym projekcie chodzi o to, że osoby, które w sposób nagły wskutek wypadku komunikacyjnego doznają urazu, urazu takiego, który nie um-, uniemożliwia im dotychczasowe funkcjonowanie, chcemy, żeby te osoby były od razu otoczone wsparciem i opieką. Już y, często w szpitalu, po to, żeby jak najszybciej wracały do zdrowia, po to, żeby jak najszybciej odnalazły się w tej niebywale trudnej sytuacji i po to, żeby nie były same. W związku z tym organizowane będzie i już w szpitalach w Jeleniej Górze, w Legnicy organizowane jest wsparcie właśnie przy łóżku chorego, po to, żeby on wiedział, z czego może skorzystać. Jeżeli jest potrzebna pomoc prawna, pomoc psychologiczna, no to wówczas będzie takiej osobie ona udzielana. Pokierować trzeba często te, te osoby, one są bardzo zagubione, no przecież życie im się często wywraca do góry nogami. Zresztą o takim poczuciu bezsilności i samotności mówią osoby, które no, wiele lat temu na przykład doznały takich urazów. Mówią, że dużo im zajęło czasu, żeby wrócić do no, takiej względnej normalności, żeby być znowu aktywnym, oczywiście na tyle, na ile będzie to możliwe. My chcemy ten proces rehabilitacji skrócić jak tylko się da, stąd realizacja tego projektu.
Przenosimy się do Legnicy, gdzie w miejscowym wojewódzkim szpitalu specjalistycznym pacjenci już mogą skorzystać z możliwości, jakie daje Dolnośląska Sieć Wsparcia. Potwierdza to dyrektor placówki Anna Płotnicka-Mieloch.
W Legnicy będą współtworzyć to z nami dwie fundacje: Pomaganie przez Wspieranie i Fundacja Moderna. Jest to projekt skierowany, tak jak już Pan powiedział, do osób niepełnosprawnych, czyli do osób, które przede wszystkim uległy wypadkom komunikacyjnym, wypadkom w pracy, ale również dedykowane są do, do pacjentów onkologicznych już zdiagnozowanych. Jest to bardzo dobry pomysł, bardzo dobra idea, z tego względu, że mm, coraz więcej pacjentów, którzy ulegają takim zdarzeniom, a zaczynają się gubić w tej sieci naszego, naszego systemu. I taka grupa, która powstaje i będzie wspierać przede wszystkim naszych pacjentów, ale co jest ważne, to ich rodziny, bo niejednokrotnie rodziny są podstawowym wsparciem dla pacjentów, a my chcieliśmy im też pomóc w ramach, w ramach szpitala. Pacjenci będą już um, dedykowani do tej pomocy już na etapie lecznictwa, leczenia szpitalnego. I tutaj grupa psychologów, którzy, która będzie kwalifikować pacjentów do tej pomocy, um, będzie tworzyć indywidualny plan i na tej podstawie będzie, w zależności od potrzeb, ta pomoc będzie i fizjoterapeuty, i psychologa, ale również i prawnika, jeżeli są to jakieś sytuacje w przypadku wypadków komunikacyjnych, żeby mieli to wsparcie. A najważniejsze to rodziny, bo wiemy, że w takich sytuacjach rodzina to jest podstawowe wsparcie, szpital szpitalem, ale rodzina, bo później musimy wyjść do domu i tak naprawdę ten pacjent potrzebuje wsparcia w domu. I ta pomoc, która zaczyna się w szpitalu, będzie również kontynuowana po wyjściu ze szpitala, czyli psycholog będzie i cała grupa, która w tym projekcie jest dedykowana, będzie tych pacjentów wspierać również po wyjściu ze szpitala.
A teraz przyszedł czas na Jelenią Górę. Tu także w Wojewódzkim Centrum Szpitalnym Kotliny Jeleniogórskiej można liczyć na Dolnośląską Sieć Wsparcia. Więcej o tym opowie nam dyrektor placówki Sylwia Modrzyk.
Mamy podpisane wstępne porozumienie z naszą fundacją, która będzie wspierała tutaj naszych pacjentów w trudnych sytuacjach. Ta współpraca już się odbywa z fundacją. Mamy nadzieję, że będzie w szerszym zakresie. Fundacja będzie wspierała pacjentów, szczególnie tych, którzy znajdą się w trudnej sytuacji ze względu na swoją chorobę. Będą pomagali w formalnościach, w załatwianiu różnych spraw w urzędach po to, żeby wspomóc ludzi, którzy no, są nieporadni bądź nie radzą sobie z nową sytuacją. Pomoc jest z urzędu, natomiast pacjent musi wyrazić taką chęć, że będzie chciał z takiej pomocy skorzystać. Wiem, że już trzech naszych pacjentów z takiej pomocy skorzystało. My z naszą fundacją już wcześniej współpracowaliśmy, to nie jest dla nas nowość i oni już tu wspierali naszych pacjentów. Także ta, ta potrzeba jest wielka. Ludzie w różny sposób swoje choroby przeżywają i takie wsparcie na pewno jest nieodzowne.
W Dolnośląskiej Sieci Wsparcia oprócz szpitala z Jeleniej Góry i Legnicy są także placówki z Wrocławia oraz Wałbrzycha.
W ten sposób z pomocy mogą skorzystać wszyscy mieszkańcy Dolnego Śląska. Napisy końcowe. Pojawia się logo telewizji Dami Jelenia Góra. Na ekranie widoczne są logotypy Nie ma Barier Dolny Śląsk i Dolnego Śląska, a także napis. Program finansowany ze środków samorządu województwa dolnośląskiego.